Dzień dobry, kochani. Juhu! Piątek, piątunio. Słuchajcie, to jest... Poczekam na kogoś. Jak tak zawsze się pochylam, to patrzę w kierunku wody. <laughs> Że tak, że to jest dobry moment na wodę. Czekanie na Was. O, ile nagle osób dołącza. Myślałam, że będzie mało Was o tej godzinie. A to proszę. Tak, kochani, słuchajcie, to jest totalnie spontaniczny live, także dla mnie. <laughs> Nie planowałam go w ogóle, ale dzisiaj wstałam, zadbałam o siebie, tak to nazwę. Może na końcu Wam opowiem, co tam się działo, ale to ma związek z rozwojem duchowym. No. I tam zadbałam o siebie i do mnie przyszło: zrób dzisiaj live'a, zrób live'a. <laughs> Więc jestem, a mamy do tego świetne okoliczności, do tego, żeby zrobić tego live'a. Więc dzisiaj króciutko, konkretnie na temat, króciutko. Tak za bardzo nie mam nawet czasu, więc no, będzie króciutko. <laughs> Musi być! Dobrze, jeszcze chwilkę poczekam. Jak się dzisiaj macie? Humorki dopisują? Czy nie? Jakie macie plany na długi weekend? My nie mamy takich żadnych konkretnych. Nigdzie nie wyjeżdżamy dalej, ale będzie fajnie. <laughs> Ale będzie superowo. Kochani, dzisiaj właśnie a propos długiego weekendu, a propos, już zrobiłam sobie taki projekcik na okładkę tego live'a i napisałam sobie redukcja, a uroczystości, wyjazdy, spotkania. Co tu ma się dziać w ogóle? I zainspirowała mnie do tego tematu raz, że właśnie mamy ten długi weekend, a dwa, wiadomość od jednej z Was, która mną aż tak, ale jak tak można? <laughs> Nie, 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 to tak nie działa, tak nie może być. Także sobie poruszymy ten temat. Oczywiście to, że ta osoba napisała taką wiadomość, pokazało, znaczy uświadczyło mnie w przekonaniu, jaką drogę ja przebrnęłam, bo kiedyś napisałabym tak samo jak ona. Także no. To co, jedziemy, kochani.
Tak, to jest tak spontaniczny live, że ja nawet nie mam notatek. Wiecie, że to jest coś po prostu <laughs> niesłychanego <coughs> u mnie, przepraszam. Więc tak, kochani, punkt numer 1. Właściwie będą takie dwa najważniejsze punkty. Nie wiem, czy tam jeszcze jakieś mi się objawią. <laughs> W czasie nagrywania zobaczymy. Ale dwa takie najważniejsze punkty. Punkt numer 1. To, że chcesz o siebie zadbać. To, że chcesz odżywiać się bardziej zdrowo. To, że chcesz więcej się ruszać. To, że chcesz redukować tkankę tłuszczową, nie oznacza, że masz siedzieć w domu zamknięta na 4 kłódki i nie wychodzić do świata. To jest największa krzywda, poza jakimiś tam zaburzeniami i tak dalej, w tej sferze zmiany nawyków, zdrowego trybu życia, którą możecie sobie zrobić. I tak, jakby chciała wrócić myślami do momentu, do etapu, kiedy ja myślałam w taki sam sposób, co mną kierowało. Najbardziej bałam się tego, ale przecież ja mam wyznaczoną kaloryczność i wyznaczone makro. I jak ja gdzieś pójdę do znajomych, jak ja gdzieś pójdę do restauracji, jak ja gdzieś wyjadę, to jak ja mam tego pilnować? Bo pójdę na obiad do restauracji i przecież w restauracji nie jest napisana gramatura. Nawet jakbym chciała, byłabym taka szalona, żebym siedziała z fitatu w restauracji, to nie ma jakby realnej <laughs> możliwości, żeby to wpisywać i mieć nad tym taką całkowitą, zupełną kontrolę. Więc mnie to przerażało, tak? Kolejny aspekt, który mnie po prostu demotywował do wyjścia podczas redukcji ze znajomymi, to taki, że oni nie będą mnie wspierać, bo okej, idziemy do restauracji, ale ja chcę zmienić swoje nawyki żywieniowe, nie chcę zamówić pizzy, tylko chcę na przykład zamówić sałatkę. I teraz tak, jaka będzie reakcja znajomych? Czy oni się będą ze mnie śmiać? Że ha, co ty wymyśliłaś, przesadzasz, weź zjedz z nami pizzę. Czy będą tym gardzić? Czy ja się będę czuła taka odosobniona i osamotniona w tym towarzystwie? Więc to faktycznie może spowodować bardzo wiele stresu. Ale kochani, to nie jest metoda. To jest kwestia tego, żebyście wy sobie musieli przepracować ze sobą pewne tematy. Temat numer 1. Myślałam, że to będzie krótki live, ale widzicie, to płynie. <laughs> Temat numer 1. Jakby uświadomienie sobie i bycie w pewności, że to, co robię dla siebie, to nie jest jakiś mój wymysł, to nie jest, nie wiem, bo to jest, nie robię tego, bo to jest modne, tylko robię to dlatego, bo chcę o siebie zadbać. Kurczę, żyje się tylko raz i właściwie nikt z nas nie wie, kiedy to życie się skończy. Mamy tylko jedno ciało i jeden organizm. Nie ma jakiegoś tam zapasowego w szafie, że okej, zaniedbałam siebie, przebieram się. <laughs> No nie ma tak dobrze. Więc jakby upewniamy się i gratulujemy sobie, że zdecydowałam się na zmianę, bo wiemy, że to nie jest łatwe i czasem nie jest przyjemne, ale ja to robię, bo mam wyższy cel, bo chcę o siebie zadbać. Czuję i wiem, że to będzie dla mnie dobre i że to jest dla mnie odpowiednie. Więc jakby uświadomienie sobie tego, tak wbicie sobie to do głowy, tak młotkiem jak młotkiem gwóźdź i to jest nie do ruszenia. Kwestia numer 2. Jeżeli masz poczucie, że wyjdziesz ze znajomymi, którzy będą się z ciebie śmiać, którzy sprawią, że będziesz czuła się źle, <coughs> przepraszam, będziesz czuła się nieswojo, to zastanów się, czy ci ludzie są warci tego, żeby byli nazywani twoimi znajomymi. Bo wiem to sama po sobie. To, jakimi ludźmi się stajesz, to, jakimi ludźmi się otaczasz, szalenie mocno wpływa na całe twoje życie. Na to, jak się rozwijasz, na to, jak na co dzień funkcjonujesz, na to, czego pragniesz właściwie od życia. Więc jeżeli masz przy sobie ludzi, którzy cię ciągną w dół, którzy nieustannie podcinają ci skrzydła, warto się zastanowić, czy w miłości oczywiście, uprzejmości i serdeczności nie powiedzieć im do widzenia. Życie jest za krótkie, słuchajcie, na to, żeby otaczać się toksycznymi ludźmi. Zwłaszcza jeśli macie tego świadomość. Jakby sami sobie robicie krzywdę. Także tak, to są takie dwa aspekty <laughs> a propos tego punktu pierwszego. Także jakby ja rozumiem, dlaczego ludzie, którzy zaczynają zdrowy tryb życia, zmieniają swoje nawyki żywieniowe, dlaczego oni czują, że najlepiej będzie, jak będą siedzieć w domu.
To nie jest wyjście z sytuacji, bo to nie jest życie, tylko wegetacja, a wy macie żyć. I po pierwsze, tutaj to musi też wybrzmieć. Wy nie jesteście dla diety, wy nie żyjecie po to, żeby być na diecie, tylko dieta ma być dla was, żebyście wy żyli dłużej, żebyście wy żyli mocniej, żebyście wy mieli mnóstwo energii. Rozumiecie, o co chodzi? Także zmieniamy to sobie. Jeżeli macie, dziękuję, <laughs> super okulary, dziękuję. Jeżeli macie w sobie tą pewność, po co ja to robię i wiecie i czujecie, że to jest dla was dobre, że nie macie nagle jakiegoś takiego hopla, że jesteście w tym rozsądni, nie ma tu żadnej skrajności. Idźcie na spotkanie ze znajomymi. Jeżeli są wam serdeczni i przychylni i chcą dla was jak najlepiej, w sytuacji, kiedy wy chcecie się cieszyć życiem i chcecie z nimi spędzać czas, ale zamiast pizzy zamówicie sobie sałatkę. O, Athletic Art Studio dołączyło. Dzień dobry, kochanie. <laughs> Tak, i jeżeli wy zamówicie tą sałatkę, to jakby to nie jest nic złego. To nie jest powód do tego, żeby, nie wiem, gardzić wami. Jakby to jest po prostu wasz wybór. I macie do niego prawo. Zobaczycie też, ja na przykład tak miałam, hejo, <laughs> hejo kochanie. Ja na przykład miałam tak, że właśnie gdzieś wychodziłam i wybierałam sobie konkretne rzeczy, które chcę zjeść. I były to inne produkty niżeli pozostałego towarzystwa. A po co ci to? Ale ty się ograniczasz i tak dalej. Okej, przyjmowałam takie pytania. Minął czas, ja byłam konsekwentna, robiłam swoje, byłam sumienna w wierze, że robię to dlatego, bo siebie kocham, bo chcę o siebie zadbać. I później te same osoby zadawały pytania, widząc moją zmianę, moją metamorfozę, zadawały pytania, a jak ty to zrobiłaś? <laughs> Słuchajcie, i to jest klasyk, po prostu to jest klasyk. Także bardzo ważne, <coughs> przepraszam, bardzo ważne, kochani, żebyście się nie alienowali, tylko po prostu podczas redukcji także żyli, wychodzili do znajomych, wyjeżdżali, korzystali z tego przepięknego żyćka, brali go pełnymi garściami, a nie widzieli tylko ściany pokoju. I teraz drugi punkt, czyli jakimi zasadami się właściwie wtedy kierować. Jak ja wychodzę gdzieś ze znajomymi, idę na imprezkę, wyjeżdżamy gdzieś na weekend i jakby nie chcę przerywać tego, że jestem na redukcji, No ale chcę korzystać z tego życia. Więc warto po prostu sobie ustalić pewne zasady, takie, które sprawią, że nie będziecie czuli się mocno ograniczeni i tak troszeczkę, słuchajcie, przepraszam, 30%. Nie będziecie czuli się ograniczeni i w międzyczasie będziecie czuli, że o siebie dbacie. Ja się napiję, przepraszam Was, ale tak chce mi się kaszleć. Ta klimatyzacja w galerii handlowej to mnie wykończa. Tam jest tak suche powietrze. <coughs> I teraz tak, jakimi zasadami się kierować? Zacznijmy od napojów. <laughs> Tak, wyjeżdżacie i macie ochotę wypić coś z procentami. Wiadomo, alkohol, drinki mają mnóstwo kalorii i mnóstwo cukru. I teraz tak, żeby nie mieć poczucia, ja wyjeżdżam w piękne miejsce, chcę sobie siąść z aperolkiem, a nie mogę, bo redukcja. Wypij sobie tego aperolka, ale wypij jednego, a nie trzy. Wypij sobie tego aperolka, ale po aperolku wypij sobie szklankę wody. Jest to jakieś rozwiązanie? Mamy kompromis? Mamy. Chodzi o to, żeby po prostu niejako troszeczkę trzymać się w ryzach na zasadzie wyjechałam na wyjazd, okej, jestem na redukcji, ale to jestem na redukcji w domu, a tutaj hulaj dusza piekła nie ma, bo wiecie, co się stanie? I to macie jak w banku, że wrócicie do domu, będziecie mieli takie wyrzuty sumienia i będziecie robić jakieś głupoty na zasadzie jakieś detoksy, głodzenie się. Uniknijcie tego. Nie popełniajcie błędów koleżanki. <laughs> Także wypijcie to, na co macie ochotę, ale dodajcie do tego więcej wody. Inna alternatywa. Drinki mają mnóstwo kalorii i mają mnóstwo cukru. Okej, może z drinka zrezygnuję. Już dużo ich wypiłam w swoim życiu. Na zasadzie, ja wiem, jak one smakują. <laughs> W takim razie może tym razem napiję się winka czerwonego, półwytrawnego albo wytrawnego. No po prostu to jest, mówiąc tak pyszny alkohol, to wiecie, tak trochę patologicznie brzmi, ale można wypić wino zamiast drinka. Wino, które ma troszeczkę mniej tego cukru, ma więcej właściwości prozdrowotnych, no bo porównując czerwone wino półwytrawne, przepuśćmy, a na przykład mojito, no to chyba nie muszę tłumaczyć, nie? No jest duża różnica i ten wasz organizm też to odczuje. Jeżeli dokonujecie takich wyborów na zasadzie chcę na wyjeździe o siebie zadbać, pamiętajcie też o tym, proszę, żeby korzystać też z tego wyjazdu i żeby nie było tak, że jednego wieczoru wypijecie nawet wino czerwone, ale wypijecie go dużo, drugiego dnia macie po prostu dzień out, bo jest kac.
Woda, wasz najlepszy przyjaciel. <laughs> Winko, woda, winko, woda. Na takiej zasadzie. Jeśli chodzi o jedzenie. Na takich wyjazdach często i gęsto, zwłaszcza jak jest lato, idziemy na przykład na morze, gofry, lody i tak dalej. Zjedz sobie tego gofra. Ja jak jestem nad morzem, po prostu to jest nieodłączny element. Ja muszę zjeść gofra. <laughs> Z owocami i z bitą śmietaną. Także zjedz sobie tego gofra, przepraszam. Zjedz sobie ulubione lody. Nie stawiaj krzyżyków na tych produktach, bo będziesz cały czas o nich myślała. Zakazany owoc najbardziej smakuje. Będziesz sfrustrowana i nieszczęśliwa. No bo ja wyjechałam na wakacje, wydałam mnóstwo pieniędzy, a nie mogę sobie zjeść loda, bo jestem na głupiej redukcji. Nie róbcie sobie tego. Zjedz loda, zjedz gofra. To, na co masz ochotę. Ale niech to na przykład będzie związane z tym, że zjesz jednego gofra w ciągu dnia, a nie na przykład 3. Że to będzie lód, albo na przykład, że zjesz gofra z owocami, a nie z nutellą, dżemem i jeszcze polewą tofi. Na przykład. Rozumiecie, o co chodzi? Jakby szukamy sobie takich kompromisów, dzięki którym nasz organizm i głowa będą czuły się w porządku, mając na względzie to, że jestem na redukcji. Ile już gadam? Boże, nie włączyłam minutnika. Jestem jakaś, ja nie wiem, zakręcona. Te włosy do mnie nie pasują. Powinnam mieć taką szopę i wtedy ona pokazuje moje po prostu nieogarnięcie. <laughs> Także tak. Zgubiłam wątek. Aha, z tymi słodyczami. Jedziemy, jemy, ale z głową. <coughs> Na przykład, jeszcze co. Jeżeli wiecie, że jest jakaś okazja taka, żeby zjeść, nie wiem, idziecie do kawiarni, gdzie słynie z tego, że są pyszne bezy. Kocham bezy. I jakbym miała taką świadomość, na pewno bym do niej poszła i na pewno bym sobie taką bezę zjadła, bez względu na to, czy jestem na redukcji, czy nie. Ale jem sobie taką bezę i idę na spacer. Po prostu. Nie na zasadzie, że jem bezę, o rany, jak ja mogłam to zrobić, przecież jestem na redukcji. I zaczyna się po prostu. Tu się w głowie zaczyna totalnie zbędny monolog. Zjadłaś bezę, bo miałaś na nią ochotę, bo nie chcesz chodzić sfrustrowana na wakacjach. Nikt tego nie chce. Kurczę, no nie po to gdzieś jedziemy i wydajemy pieniądze.
Zjadłam, bo miałam taką ochotę. Ale żeby być cały czas na takiej płaszczyźnie dbam o siebie i chcę poprawić te swoje nawyki żywieniowe systematycznie, chcę poprawić swoją aktywność, pójdę na spacer. Nie na zasadzie, że zjadłaś bezę na wakacjach, bo cały czas mówimy, słuchajcie, o wakacjach. Nie na zasadzie, że zjadłaś bezę i teraz wracasz do hotelu i robisz godzinną tabatę. Bo wy nie macie jakby się karać za to, że zjadłyście coś, na co miałyście ochotę, tylko macie tak fajnie łączyć, macie w tym płynąć. Ja na przykład wiem, że gdybym zjadła taką bezę, wzięła sobie kawkę, jeszcze mrożoną, tak jak byłam w Szczecinie ostatnio, i gdybym się położyła, ja bym się po prostu źle czuła. Fizycznie. Ja wiem, że jak sobie tak pojem słodyczy, gdzie ma coś, co ma dużo cukru, ja wiem, że ja muszę iść się przejść, ja muszę być w ruchu. Ale nie intensywnym, z takim poczuciem, ja muszę teraz to spalić. Nie. Okej, zjadłam. Troszkę za dużo. <laughs> Nie żałuję tego absolutnie. Takie było moje pragnienie. Ale żeby jakby nie zatopić się w tym wszystkim i nie zatopić, nie wrócić do tych starych nawyków, pójdę sobie na spacer. Na takiej zasadzie. Jeśli chodzi o obiady wszelakie, takie jedzenie, dania główne, to są wszystko kwestie waszych wyborów i proszę nie każcie się za nie. Powiem z mojej perspektywy. Jakby mi zależało na redukcji, a byłabym w tym czasie na wakajkach. <coughs> Ja na przykład wiem, że jak ograniczę węglowodany, ograniczę, nie wyeliminuję, ograniczę węglowodany, bardzo dobrze to na mnie wpływa, na moje ciało. Mam też tak dużo energii. Więc na przykład szukam posiłku, który ma tych węglowodanów troszeczkę mniej. Nie mówię, że na przykład idziecie na obiad i zamawiacie sobie, nie wiem, sałatę z pomidorem, <laughs> bo wy się macie najeść. Tylko po prostu na zasadzie, no nie zamówię pizzy, ale może sobie zamówię makaron. I może spytam obsługę, czy jest możliwość zrobienia na pełnoziarnistym makaronie tego dania, albo na makaronie durum. Widzicie, tak wygląda życie. Tak wygląda wasz czas wolny, jeżeli wy jesteście na redukcji, ale tu macie wszystko poukładane.
Nigdy bym nie powiedziała komukolwiek, nawet sobie, <laughs> że jadę na wakacje i latam cały czas z telefonem, z odpaloną aplikacją Fitatu i wpisuję wszystko, bo to nie są wakacje. Wy na wakacjach macie odpocząć. Wy na wakacjach nie macie myśleć o ilości kalorii, o ilości makroskładników, tak w takim rozumieniu, że powinnam zjeść tyle, tyle, tyle i tyle. Uwolnijcie się trochę. Jedzcie to, na co macie ochotę, ale niech to wszystko będzie, tak jak Wam podawałam te przykłady, niech to wszystko takie płynie i będzie takie swobodne, ale miało taką solidną podstawę. Jeżeli jesteście na wakacjach i macie ochotę, ale się podrapałam, i macie ochotę zjeść tą pizzę, kurde, pizza jest super! <laughs> Zjedzcie sobie, kochani, tą pizzę. Ale na przykład wtedy zjedzcie skromniejszą kolację. Po prostu we wszystkim musi być balans. W życiu musi być balans. W diecie też, zwłaszcza na wakacjach. Bo wy jedziecie po to, żeby odpoczywać, z zastrzeżeniem, że odpoczywanie nie równa się napychanie jedzeniem z myślą, że wrócę do domu i będę cisnąć, będę cisnąć, ale na wakacjach. Nie róbcie sobie tego, bo to jest błędne koło. Nie przyniesie Wam to szczęścia, radości, satysfakcji. A ponadto, jeżeli jecie w domu bardzo zdrowo, dbacie o siebie, nawet nie bardzo, zdrowo, dbacie o siebie. Trzymacie się na przykład reguły 80% zdrowe, wartościowe posiłki, 20% niezdrowe, bardziej przetworzone. Jeżeli pojedziecie na wakacje i zamienicie te proporcje tak mocno, nawet, że 90% przetworzone, a 10% zdrowe, wasz organizm będzie się buntował. Będziecie się bardzo źle czuli. Nie psujcie sobie wakacji. <laughs> To nie jest tego warte. Uwierzcie mi, wy doskonale wiecie, jak smakują chipsy. Doskonale wiecie, nie wiem, jak smakuje Snickers. Doskonale wiecie, jak smakują, <coughs> przepraszam, frytki z frytownicy. Wy to już wiecie. Może czas poczuć, jak to jest, jak człowiek czuje się lekko i tak w zgodzie ze sobą na wakacjach. Poczuć coś innego takiego, wznieść się na ten wyższy, cudowny level. Więc kochani, tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pytania, <coughs> przepraszam, możecie je śmiało zadawać, bo zaraz kończymy. Tak jak mówię, jeżeli macie ochotę zjeść coś na wakacjach, macie ochotę zjeść coś na spotkaniu ze znajomymi, Zjedzcie to. Tylko niech to wszystko nie będzie takie, jakby to powiedzieć, nie będzie takie na zasadzie, że robicie coś przeciwko sobie, znaczy jak będziecie jeść, nie będziecie tego czuli. W sensie, że wrócicie do domu, jak ja mogłam to zjeść i tak dalej. Tego się pozbywamy. Zjadłaś coś, na co miałaś ochotę. Po prostu znajdźcie jakiś taki kompromis na to wszystko. Tak jak Wam mówiłam z tą pizzą. Jeżeli idziecie z tymi znajomymi, idziesz z tymi znajomymi, oni będą jeść pizzę i Ty też masz ochotę na pizzę. Zjedz tą pizzę sobie. <laughs> Ale najwyżej jak idziecie późnym wieczorem, nie jedz już obiadu w domu. Przed takim zjedzeniem pizzy wypij sobie dużo wody. Po zjedzeniu takiej pizzy wypij sobie jakieś fajne takie ziółka, żeby tu usprawnić pracę jelit. Ale nie na zasadzie, że wracasz do domu i ciśniesz godzinną tabatę. <laughs> Niech to wszystko będzie w zgodzie z Wami, niech to wszystko będzie rozsądne, niech to wszystko po prostu będzie mądre. Bo to jest bardzo ważne, żeby przeprowadzać tą redukcję i w ogóle funkcjonować na tej płaszczyźnie zdrowego trybu życia, żeby to miało ręce i nogi, żebyście nie mieli poczucia, że coś Wam ucieka, że ta redukcja coś Wam zabiera. Ma zabierać tylko zbędne centymetry. <laughs> Oczywiście, jeżeli... Już kończę. Jeżeli będzie taka sytuacja, już nie mówiąc o wakacjach, ale na przykład takich wyjściach, że Wy w weekend trzymacie dietę od poniedziałku do piątku, a w weekend zalewacie się alkoholem, jecie wszystko, co przetworzone, no to wiadomo, że ta redukcja wtedy nie będzie miała, nie będzie tych efektów. Szukamy rozwiązań. Chcesz zjeść na weekend coś bardziej przetworzonego albo gdzieś wychodzicie i chcesz zjeść po prostu większy obiad, okej. Nie musisz liczyć kalorii, nie musisz liczyć makro, po prostu zredukuj wcześniejsze posiłki, żeby one były mniej kaloryczne. Na takiej zasadzie. Także szukamy, słuchajcie, kochani, rozwiązań, tak żebyśmy my się dobrze czuli sami ze sobą i żebyśmy czuli, że korzystamy z życia. Chcę o siebie zadbać, chcę się wznieść na inny level, ale nie, że siedzę w chałupie zamknięta. Nie róbcie sobie tego. Dobrze, kochani, widzę, że nie ma żadnych pytań, także dziękuję Wam ślicznie za tego spontanicznego live'a. Trochę tu się osób przewinęło w międzyczasie, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas, za poświęconą uwagę i widzimy się niebawem. Miłego weekendu, wszystkiego dobrego. Pa, pa!